Halo, halo widzowie, witam was w kolejnym odcineczku z budowania miasta. Szybki początek, yy, widzicie co się dzieje. Na miasto spadnie nam meteoryt, tylko teraz tak, gdzie on spadnie? Chciałbym, żeby gdzieś to było tutaj, po tej stronie. Ewentualnie w najgorszym wypadku gdzieś tu lekko na dzielnicę przemysłową, ale to jest maks. Mm, I musimy sobie postawić coś do wychwytywania tego, bo to jest lipa, lipa, straszna lipa. Tylko gdzie tak coś postawić, no. Nawet tutaj. Dobra. Tam jeszcze ok. Nie ma co ukrywać. Um, tylko zanim jeszcze pójdziemy dalej. Daj mi tu czujkę sejsmiczną i tu czujkę sejsmiczną. O kurde, to już leci, to już leci, widzę, to już leci, gdzie on jest? To jest to gówno? O kuźwa. No to jebnie. Mm. Spodziewałem się większych strat, mam być szczery.
A meteor strike has occurred. Avoid the impact site and head to shelter if any is available.
No tak szczerze to spodziewałem się troszeczkę więcej. Tak, troszeczkę. Nie wiem dlaczego. Um, wyrównamy sobie teren od razu. To jest wyrównanie terenu. Pod to. Źle, pod to i rozmiar pędzla. Taki. Nie, to za wysoko mi się ciągle wydaje. Może coś takiego. No to jest nierówny strasznie teren, to też tak. Trochę nam zaleje miasto, życie. Trzeba drogi naprawić od razu. I znowu spróbuję naprawić. O właśnie jest. Udało się. Odbudujemy to teraz.
No i jest jak na razie okej, nie? O, tu jest, to się takie gówno dzieje, że aż most musiałem postawić, ten porażka akurat z takim czymś wtedy. Yy, woda. Mm, nie ma na to lepszego teraz rozwiązania niż... O, super, może coś takiego nawet, nie? No ale dobra, mamy to. Uratowaliśmy się jakkolwiek teraz, nie? Jak problem z wodą? To z pobieraniem jest problem, tak? Tu mamy rury do pobierania. Uuu, wszędzie jest ten teraz problem. Oj, oj, oj. Wait. A, okej. Znalazłem przyczynę tego problemu. Nie, nie znalazłem przyczyny. Wait, what? Chwila, sprawdzę z tym, okej. Ta rura na pewno jest uszkodzona, to to można naprawić. A, i dlatego, okej. Naprawiona? Naprawiona, super. Jedna część za nami. E, jak tutaj nasze miejsce wycinki? No dwadzieścia koła jakoś na ten. Mm, I tu rondo jeszcze miałem postawić. Dobra. To sobie mowytem machniemy troszeczkę. Pod granicę. Dobra. Szybkie kontrol N. osiemnaście. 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 No to podobnie raczej będzie. Dobra, mamy to, mamy to, mamy to. Mamy trzy rzeczy już ogarnięte. A to dopiero początek. Mm, teraz tak. Musimy gdzieś pomyśleć nad rozbudowaniem się, nie? Widzowie. Nie mogę jeszcze chyba tej krateczki kupić, nie? Na następnym poziomie mam jedną tylko, więc no, dużo mi to nie zmienia. Ale przy dziewięćdziesięciu tysiącach odblokuję wszystko, więc powoli do przodu.
Może tutaj bym łagodzenie terenu zrobił, to na pewno. Łagodzenie terenu. Dobra, mamy łagodzenie terenu zrobione. No i teraz kurczę, jest, jest lipa trochę. Co, co zrobić, żeby to fajnie sobie połączyć teraz? No bo no tutaj bym widział na przykład takie miasteczko. Trochę mocno oddalone, ale bym tutaj je widział, nie? Nie chcę zrobić, żeby tutaj przejeżdżało, bo to jest bez sensu. Duże korki, no, mija się to trochę z celem.
Saddle up in the mornings with Jimmy and the Stallion, the only morning show featuring D J Jimmy Fries and a four-year-old quarter horse named Clover.
Trochę bardzo. Także
This is Jimmy Fries coming to you from Studio two.
może tutaj.
Whoa, whoa! <laughs> Looks like someone's horsing around. <laughs> Okay, okay, okay. Easy, easy, boy.
Tylko że wtedy to byłoby...
They'll play your favorite hits, give out great prizes, and laugh their way through your commute. Jimmy and the Stallion, stable entertainment only on Cities Radio.
No kurde. Dlaczego mnie forsuje gra do tego, jak ja to widzę? Coś takiego. Ale to jest za duże.
Haven't you been hearing more about disasters lately? I'm not sure if it's just me, but I feel like meteors and sinkholes just didn't happen as much when I was younger.
Hmm, <laughs>
Maybe I just wasn't paying attention.
Niedobrze, ciężko, ciężko coś tutaj wymyślić.
One time, the street behind my house just disappeared. It was there one day, then gone the next. The weird thing was, nobody seemed to want to talk about it. Maybe it was too scary.
Dobra, popchnijmy tą autostradę.
Actually, if things can just disappear randomly, maybe I can disappear.
Jeszcze raz.
That is scary. I need to play another song.
What does it feel like to drive a cloud?
Dobra.
What does it feel like to steer a river?
Free cursor mode.
What does it smell like to smell a mountain?
Jest to idealnie środek.
At Jubilee, we're committed to letting you do the impossible. And now we've succeeded in letting you drive the undrivable. The Jubilee Dementia. The car engineers said shouldn't be made.
Dobra.
Test drive one today and experience what scientists for decades claimed was beyond the realm of safe driving. Jubilee. Be reasonable and be safe.
Kurde. <clears throat> Jakbym chciał coś takiego zrobić.
This is Cities Radio, the best music in the universe.
Zbyt strome zbocze. Ha. Teraz musiałbym coś takiego. Musiałbym wtedy wyjechać jakoś tak.
Mm, a jakbym to chociaż o sześć metrów podniósł? Ale lipa, widzowie. Takim teren, na takim terenie jesteśmy właśnie. Że ciężko tutaj cokolwiek zbudować. Dobra, łagodzenie terenu once again. No trzeba mocno tą pustynię złagodzić. No kinda difficult to jest, żeby coś tutaj zbudować. <clears throat> Dobra, jeszcze raz możemy, może spróbuję z rondem. Teraz po tym jak się zmniejszyło. Nie, dobra, no to musi pod ziemią wtedy pójść. Nie no, lipa straszna. Nie. Ha. Ciekawe teraz będzie. Tak zwane moje ulubione. Mm, dobra. Xiaomi z tym, tryb tworzenia połączeń. Dobra, to da radę, okej. Czyli teraz starczy tylko tym podjechać. Człowiek zapomina, że modyfikacja exist. No. No i znowu musimy teraz pod ziemię to się wkopać tym. Tylko teraz tak. To muszę trochę przenieść.
Dobra, z tym się samo udało zrobić. Schodzimy niżej, odwracamy. Dobra, jakby z tej strony jest już gites, nie? Teraz tak to przenieść, żeby to też wyglądało w miarę sensownie. To już możemy w sumie dać wtedy tą dwuliniową. Tutaj, tutaj. Jeszcze raz to będę musiał odcinkiem walczyć, nie gadajcie. No dobra, to jeszcze raz w takim razie. Dobra, podłączone, podłączone. Teraz tak. Mm, dwukierunkowa autostrada nam się przyda. No w ogóle to zmienię na dwójkę. I dwukierunkowa autostrada. Czteropasmowa dwukierunkowa, dokładnie. No i kawałek będzie, żeby tam dojechać, nie? A, czyli ja i tak nie mogę prosto postawić, jak ja bym to chciał. A... No chyba mogę, wait. Musiałbym zrobić one way'a. Z zwykłej drogi, jak dobrze mniemam. One way i teraz autostrada, nie? No. Coś tam jeszcze pamiętam.
Dobra, na razie coś takiego. Musimy ogarnąć te zjazdy wszystkie. Dobra, ładnie. Dobra, gites jest. No trochę długa ta autostrada, nie? Coś za coś, widzowie. No i tutaj mniej więcej to już będzie wyglądało tak, że tutaj będę budował to, nie? Możemy sobie już zaznaczyć strefę. <clears throat> Myślę, czy jakieś dłużej nie zrobić. Tych kamieni nie ruszymy. Ale coś naturalnego na tej mapie w ogóle jeszcze zostało. Zrobiłbym jeszcze... Nie myślałem, czy nie, nie powiększyć tego oczka trochę, ale już trudno, może zostawię jak jest. Później się z tym pokombinuję coś. Patrz, jak sobie jeszcze mieszkańcy radzą. A ci tutaj pracujący. Też git jak na razie. Dobra, nie ma, nie mają na co narzekać. Jakby nie patrzeć. A ten czemu nie jedzie? O kurde. Wysyłam tak dużo rzeczy jednym tym torem, że to <laughs> się w głowie nie mieści. Ty, ale jaja. To wi- <clears throat> tutaj to widać poza tym, nie? Jak jedzie jeden za drugim. Będziemy mieli zakorkowane pociągi nawet z towarem. No ale tak to jest, jak się podłącza całe miasto pod jeden ten. Hmm. No szczególnie, że tę strefę bardzo dużo wypuszczałem. Dobra. Się jak na razie tutaj swapują, potem będziemy najwyżej ogarniać i puścimy je inaczej.
Dobra, na pewno teraz będziemy budować strefę mieszkalną. Dużych zapotrzebowań nie mamy, <clears throat> ale musimy osiedlić tak, no, z piętnaście koła ludu. No, to będzie lekkie wyzwanie. Jeszcze bym tą górę spróbował wyłagodzić. Nie wiem, czy się uda. Nie, ona jest już najłagodniejsza, jaka mogłaby być. Rozumiem. No dobra. Przeżyjemy i to. I teraz tak. Mm, jakiś fajny entrance do miasta. Brak pomysłu z mojej strony. Nie mam bladego pojęcia, co tutaj moglibyśmy zrobić jako wjazd. Znaczy, bo ja teraz bym... Kurde, ja bym powiedział tak, postawiłbym rondo. No bo to jeszcze z tym będzie trzeba podłączyć na pewno później z tą autostradą tutaj. Tu będzie autostrada. No. Dobra, załóżmy, że będzie rondo na razie. Najwyżej się później to zmieni. No, chyba autostrada... Znaczy chyba rondo na koniec, no. Myślę jeszcze. Znaczy, no ciężko będzie coś wymyślić z autostrady takiej, nie? Tej dwupasmowej. Znaczy dwukierunkowej, czteropasmowej. More like this. Czyli znowu wtedy coś takiego. No i tutaj czteropasmówka chyba. Mm, czteropasmówka, nie? Temańka coś. Yy, I potem znowu, znowu musimy autostradę zabrać. I tylko ją puścić wtedy w tym kierunku, nie? To jest coś takiego. I to oczko wodne moglibyśmy powiększyć tutaj, żeby tak było fajnie. I dużo więcej terenu by, byśmy mieli, nie? No. Ale na tym chyba widzowie sobie zakończymy. <clears throat> Następny odcinek to mamy ogarnianie tej strefy kolejowej naszej. Stworzenie kolejnej strefy do mieszkania dla ludzi. I, i wbijanie kolejnych wrogów. Na ten moment dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.